Oto, proszę bardzo, pokażemy, pokażemy szanowną, szanowną. I co szanowna mówi? Trzymajcie się, będzie mocno bujało. <laughs> Tak. I proszę bardzo, a potem pokażemy, jak y, y, a matka gangrena uczy dzieci swoje, a ma ich wszystkich sto dwadzieścia troje. Hejże dzieci, hejże ha, hejże ha, hejże ha, dawajcie dupy tak jak ja, tak jak ja. Mm. Mm.
No dobra.
Proszę bardzo. Mhm.
Se życzysz, to masz.
A, że życzę, że se, se, ona se zbadała, a ja se życzę. <laughs>
Uważaj, bo to będzie seja, sejazda będzie.
Se jazda.
Sejazda. Gwiazda.
Ja jestem absolutnie za tym, żeby stworzyć obostrzenia. Ludzie, którzy nie są zaszczepieni, nie powinni móc chodzić do pracy. Zwyczajnie. Ja w tej chwili mam bardzo mało już przeciwciał, bo już to badałam.
Pytam cię, jakie jest twoje zdanie w tym temacie?
To jest strasznie mocny temat, wiesz co, no kurczę blade. Eee, nie bez powodu pojawiły się te szczepionki, wiadomo, że są pewne wymogi i wiele osób bez szczepień nie, nie mogłoby po prostu pracować, nie? Czy nie moglibyśmy się wszyscy tutaj spotkać e, dzisiaj na planie, więc, e, więc e, za jakiś czas prawdopodobnie dojdzie do tej sytuacji, że kto nie jest zaszczepiony, nie będzie mógł na przykład, tak jak powiedziałeś, wejść do teatru albo choćby nawet grać.
I co uważasz, tak powinno być?
Jak będę miał iść na trzecią dawkę? Oczywiście pójdę.
No, powiem ci, Wojtek.
To jest strasznie mocny temat. <laughs> Wiecie co?
Komfort, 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 kurde.
Powiem, powiem wam, że ten chłopczyk w tej czarnej kurtce był najmniej, yy, najbardziej kobiecy z tych wszystkich kobiet, które tam były. <laughs> Jak on był, jak on był miluśki, <laughs> a buzią wierzgał jak konik przy sraniu dupcią. <laughs> Uwiódł nas wszystkich. I tak...
Mówisz, że Bobek cię zaskoczył?
On ma na nazwisko Bobek? Nie, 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 nie.
Bobek. Bobek. Bobo. Bobeczek.
On się jeszcze Bobek...
Mianuję cię homokomandosem.
Tak.
<laughs>
Cudaczek jesteś, syneczku. Hasztaczek dla ciebie. I co? I widzisz, wielkie okazje nie zdarzają się małym ludziom. Bo gdybyś taki ty, taki Bobek, powiedział, że to jest skandal i powiedział to, co wszyscy wiemy, to byłbyś wielkim Bobkiem.
Takim słoniowym.
Słoń nie ma bobków. Słoń wali, proszę ciebie, taką miednicą szpinaku.
No ja mówię, że <laughs> wiesz, aż lej się w ziemi robi.
<laughs> A bo, bo, bobki to mają te dzikie zwierzątka.
Aha.
Jelonki, takie. Tak owca. Bobek. A bo, jakieś imię ma Bobek?
Bobek Skrobek. Nie pamiętam, jak on na imię.
<laughs> E.
Bobek Wyskrobek.
Ale ma śliczną kurteczkę. Czyż nie?
Yy, jak to się nazywa taka kurteczka?
Biedroneczka.
Nie, to się nazywa...
Biedrońka. Biedrońka.
Yy,
Mhm. Ale my go zagłuszamy?
yy, w ogóle go nie słychać.
To nie, to puść jak on... Jak, słuchajcie, pierwsze, pierwsza odpowiedź już właściwie do domu. Panu już dziękujemy, tak?
Aha, dobra, to uwaga, to my nie mówimy teraz, a on mówi, uwaga.
Już, tak. Tak.
Strasznie mocny temat, wiesz co, no kur...
Co to znaczy, to jest strasznie mocny temat. W pracy takiego aktora taki zwrot oznacza, chciałbym się wypowiedzieć na ten temat zdecydowanie, ale potrzebuję trochę czasu, żeby wymyślić, jak teraz na to pytanie odpowiedzieć.
Żeby się zori- żeby się zorientować, jak nie wypaść z łaski.
Jak to teraz powiedzieć, żeby był i wilk syty, i dupa cała.
<laughs> O kurde, no. <laughs> On by chciał dać dupy, ale zachować dziewictwo. <laughs>
To tak się da?
Synku, nie martw się, nie masz błony dziewiczej w dupie. <laughs> Możesz dawać spokojnie. Dziewicą już nie będziesz.
Puszczamy dalej?
<laughs> Tak. <laughs> Idioten, große, fantastische Idioten w skórzanym kurtken. <laughs> Ze srebrnym zameczkiem. No. Dobra, spuść go kiblem. Co? Spuść go kiblem. Uważaj, strach, strach mamy w oczku, straszek mamy w oczku.
Słuchaj dalej.
Ale mnie nabiła na widelec ta brzydka pani. <laughs> Ja jestem bardzo wdzięczny pani dziennikarce, bo doniosła na Krysię Jandę, że ostatnio miałam przyjemność rozmawiać z Krystyną Jandą, która powiedziała, że... <laughs>
Uwaga, uwaga.
Mm. Obserwuje tam ten facet, co decyduje o to, kto dostanie rolę, kto nie. Patrzy na niego i mówi, dobry jest, dobry, dużo z nim można zrobić, dobry jest.
Potrafi dupę nastawić. Jeszcze ma wątpliwości, ale dopracujemy to.
Da, do, dobry jest, do, do, ale nie napluł na nas system, dobrze, dobrze, będzie grał Julię.
Brzy- Brzydulie.
<laughs> Nie, w Hamlecie.
W Hamlecie.
A, a Hamleta będzie grała Krystyna Janda. <laughs>
I co uważasz, e, tak powinno być?
Jak będę miał iść na trzecią dawkę? Oczywiście pójdę.
O, widzicie?
Wiesz co, no to jest szalenie indywidualna.
To hurra, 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 nasz aktor gieroj, za szczepionkę, za pandemię, nabaj, nabaj, nabaj. Tak, wiecie, ona mu zadała pytanie. Dziennikarka zadała pytanie, czy tak powinno być? I oto aktor się zesrał.
Był.
Rzadka posoka mu wyszła i płynie po udach w dół przez kolana do samych kostek, brudząc jego fantastyczne buciki warte trzy tysiące złotych.
A, najtwardsza sztuka. Powiedziała prosto, krótko, rzetelnie. Nie mamy wątpliwości, kim jest ta pani. Chamem. <laughs> To takim nie masz.
To takim mnie masz, tak?
Nie będę buntował się przeciwko twoim wyrokom. Trudno, inny nie będę. Dlatego ta w tym pomarańczowym swetrze, najbardziej zawodowa, krótko powiedziała.
Wtedy pójść do Teatru Krystyny Jandy.
Tak, zaszczepię się i spierdalać tam. Dobrze. A. <laughs>
E, i należało.